Emeralda. Co? <laughs> Tylko nie skinął tylko. Ło, ło! O kurcze. Siemano! Z tej strony FranQ i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam ogólnie kolejny odcinek z gry Minecraft. No a mianowicie naprawdę, naprawdę nie było dawno na moim kanale Minecrafta. No była teraz taka trochę przerwa od Minecrafta, a więc jest właśnie oto powrót Minecrafta ogólnie na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku udamy ogólnie się do kopalni na Minecraft Hardcore, bo naprawdę ja tak dawno nie grałem na Minecraft Hardcore, że się w głowie nie mieści. I w tym odcinku pokopiemy trochę diamentów, udamy się na wyprawę do kopalni, może będzie fajnie, więc naprawdę oglądacie filmik oczywiście do samego końca. A jak nie subskrybujecie mojego kanału, to trzeba subskrybujcie mój kanał, tu macie przycisk czerwony przycisk właśnie to jest na moim paluchu, zróbcie, żeby był szary tam na dole oraz też zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. 30 łapek i wlatuje kolejny odcinek na mój kanał po prostu. No i też przy okazji wbijajcie na mojego Instagrama, przy okazji stawcie na takiego followka oraz też przy okazji chyba już też wbijajcie przy okazji do teamu Bratula i mojego na Discordzie, zapraszamy tam. A ja chyba już nie będę was zanudzał. Lecimy z filmikiem. A więc no dobra widzowie, a my już właśnie o tym lecimy, no i mam nawet dla was naprawdę super wiadomość, a mianowicie chciałem was naprawdę zanudzać tym kopalniem, bo to mega by długo w sumie zajęło, więc sobie tam obok domku niedaleko tam pokopałem i nagle dokopałem się do tego miejsca, więc naprawdę jest spoko, a więc tutaj spróbujemy jakieś diamenciki pozdobywać. O kurczę, jakie to są moby, to jest creepy, to jest creeper, to jest creeper jakiś, niech on tam wybuchnie, niszczymy go. Niszczymy, dobra, tu jest szkielecik. Dobra, szkielet został zabity, ale dobra, zobaczymy jaka ta kopalnia ma sekrety, naprawdę. Jaka ta kopalnia w ogóle ma tu sekrety, to jest zombiaczek jeszcze. Na znerwienie oczywiście. Ten pająk się tutaj też zaciął jakoś. Dobra. Idziemy dalej tutaj popenetrować tą kopalnię. Wow, ile tu jest tych pająków. Dawaj, no. Jaki jesteś kozak? O nie, to jest ten jaskiniowy pająk! O! Jem szybko, jem szybko. Jem szybko! Ale się mnie denerwuje te... No dawaj, efekt trucizny, giń! Dobra, idźmy teraz szybko. Musimy się uleczyć, bo mamy naprawdę loła. To jest zombiaków. Ja to mamy zombiaków. Nie wiecie co, jednak schaba wezmę, bo on więcej daje serduszek, a to mi wieki zajmie jedzenie jabłuszkami.
O, no i teraz to już jest gicik majonezik. Teraz się klepiemy z nimi tutaj. Klepiemy się z zombiakami. O, masz żelazny miecz, ale twardziel z ciebie. Dobra, leżą. Jeszcze zjemy jednego schaba, bo muszę mieć full HP. Dobra, mamy cały pasek serduszek, a więc możemy lecieć. Creeper! Creeper! A tak go fajnie można obijać. A nawet nie wie, że my tu jesteśmy. A jednak wie. Tak będziemy ich obijać. Ha! No i co? Teraz jesteście cwani? No chyba nie jesteście cwani, tak. W sumie. Ała. Przyjdziemy tutaj. Ła! Z siekiery będę ich bił. Ła! Mega dużo tych mobów tutaj. Tutaj też coś jest. Jakim cudem taki tutaj kanion? Tutaj na pewno jakieś diaksy są. Na stówę gdzieś tutaj są jakieś diaksy. Jakieś diamenty tutaj. Emeraldy! Ej, tam coś jest, tam coś jest. I skakujemy tam, widzowie, skakujemy tam. Gdzie jest mój kill-off? A, odłożyłem go tam, dobra. Odłożyłem go tam, a więc jest spoczko. Idziemy. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, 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 kurczę. Idziemy tutaj. Żebyśmy teraz nie zginęli. Tak obok tuż. I to jest emerald, a więc sobie wykopiemy. Jeju, ile tutaj jest tej lawy i tej wody. Łoho, ho. Trzeba tutaj na tą lawę. Ja bym w sumie to już źródło zatkał, bo ono przeszkadza bardzo. Czekajcie, ja tutaj mam cobblestone'a. Pyk. Dobra. Lawa już się powinna nam się już tutaj zmniejszać. No ja chcę tutaj zobaczyć, co tutaj ciekawego jeszcze jest. W ogóle żadnych pochodni jeszcze nie używam. W ogóle czy ja mam jakieś pochodnie? A, mam 50 pochodni, zapomniałam. Dobra, tutaj lepiej nie będziemy kopać. Idziemy gdzieś tutaj dalej. Tutaj dalej jest też jakaś jaskinia. No i creeper Ogóras, który chce nam zrobić krzywdę, ale my się tak nie damy. Pochodnie mamy. Rozświetlamy tutaj to miejsce, żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu byliśmy. Okej, żelazo możemy sobie wykopać. W sumie żelazo nam trochę jest potrzebne do kowadła. O, więc zbieramy żelazo na kowadło. Nie mam miejsca na żelazo. Co tutaj stwierdzić? A, te hamaki. Może maki chciałam powiedzieć. Ja naprawdę nie wiem tego, ale dobra. Lapis! O! No to coś tu się szykuje, widać. Jakiś okaz. Jakiś okaz się tutaj szykuje. Boże, nie wiem, czy wy słyszycie, ale tutaj jakiś tam samochodem coś tam jedzie, ale chyba raczej nie słyszycie, a więc obyście nie słyszeli, bo mega bym się wkurzył w sumie. Chociaż tutaj jestem w słuchawkach, to raczej pewnie nie słyszycie, ale jakbyście słyszeli, to przepraszam. Dobra, lecimy tutaj. Czy co my tutaj mamy? Wow! Ależ kanion. Ależ kanion tutaj jest.
Zatkamy to tutaj, dobra. Lecimy, lecimy. Ała! Dostałem, dostałem, dostałem. O kurczę, ile to było ich? Widzieliście to? Ła! Pająk! Nie te pająki, nie te pająki, tylko nie te pająki! Nie chcę mieć trucizny, nie chcę mieć trucizny, no nie chcę! Przydałoby mi się mleko na tą... O kurczę, tu szyszkiet, tu szyszkiet. Ja nie chcę mieć z wami nic do czynienia, ja uciekam. Aaaa! Co się dzieje? Dawaj, efekt, nie bij mnie, ja nie chcę zginąć. Nie, dobra, dobra, dobra. Jedz, jedz szybko mięso, jedz szybko mięso. Uff! Udało się, dobra. Okej, tutaj już zombiaczek, podjeżdżamy cię. No zombiaczku, no daj mi spokój, przecież ja ci i tak nic nie zrobię, no. Ale jak chcesz zginąć, no to dobrze, no. Są tutaj coś? No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, niestety tutaj nic. Ale dobra, idziemy dalej. Pochodnie. Rozświetlamy to miejsce. Tutaj nic nie ma niestety, no to słabiutko. Może tutaj coś będzie, jakiś okaz? Jest to jakiś okaz? Nie, nie ma okazu. Nie ma okazu. A więc smutno, trochę smutno. Co to było? Jezus Maria. Zombiaczki, denerwujcie mnie już. Ale widzieliście ten moment? Na serio. Nie, to było po prostu coś zajebiste, ale dobra. Kopiemy dalej tutaj. Ironic. Dobra, mamy to. Czy tu jest? Ej, coś odkryłem. Nowe jakieś tutaj korytarze. Spenetrujmy je tutaj. A nie, to już jest tutaj. Ło! Ło. Kolejny emerald tutaj jest! Ło, ho, ho, Chryste, panie! Creeper! Nie! Nie! Uciekam od was! Nie chcę z wami nic wspólnego. Daj mi, Creeper, spokój. Dobrze! Dzięki! Kocham cię, Creeperku. Jeju, ale naprawdę ja tutaj robię taką zadymę, a ja mam takie loa. To się w głowie nie mieści. Dobrze, że ja wziąłem to jedzenie, bo gdyby nie to jedzenie, to ja bym kompletnie chyba to nawet tutaj nie wytrzymał. Z tych mobów. To się w głowie nie mieści. Dobra, musimy mega dużo tego żelaza wykopać, bo... Ej, coś tu jest. Coś tutaj jest. No kurczę, nie mam farta z diaksów. Nie, może źle szukam diamentów. Kopimy dalej. No może tutaj coś znajdziemy. Na jakiej jestem tak z ciekawości kratce? A jestem na 15, no bo wcześniej tam byliśmy chyba na 11, z tego co mi się zdaje. Ale wkopaliśmy się na 15. Uuu! Zombie, daj spokój sobie. Pochodnie tutaj stawię. Już tu musi być jakaś pochodnia. Okej, coś tutaj mamy. Co?
Creeper! Creeper! Daj spokój, daj spokój, daj spokój, daj spokój, daj spokój. Nie chcę mieć z niczym do czynienia. Daj mi ta woda spokój, no. Kolejny emerald! Boże, tu na pewno są jakieś surowce, bo tu jest tyle... O, to masy tych mobów tutaj jest. Spal się, creeper! Ha! Taktyczka. Chciałem tą wodę zadetkał, bo ona mnie tak przeszkadza. Skąd ona właściwie tu płynie? Skąd ta woda tutaj płynie? Żebym tylko nie zginął. Ło! O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Mieczyk. Wynoś się. O, nie! Tylko nie to! Spadniesz tam. Nie. Dobra, leżę, ja leżę, zginę. Nie żyję, żyję jednak. Dobra, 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 na pół HP. Szybko jedz mięso, szybko jedz mięso, szybko jedz mięso. Dobra. Co? Skąd ty to jeszcze mam? Kolejny efekt. Dobra. Szybko jedz to. Ja zaraz się boję, że naprawdę zginę, widzowie. Jezu, nie wiem, na jakim farcie żyję. Nie wiem, ja nie wiem, na jakim ja farcie żyję, kompletnie. Ale to była kompletnie tragedia, bo bym zginął. I... Co? Co? Ile tych mobów tutaj spada, no? Wynoś się! Wynocha! Giniesz. Jezu, ja zaraz to serio zginę. Jest jednak niebezpiecznie. Na stówę to jest niebezpiecznie. Bo każdy szkielet tutaj spada do tej wody. Przez to... Ja muszę tą wodę zatkać, bo ona mnie tak irytuje. To się w głowie nie mieści, no ale widzowie, tutaj naprawdę to była po prostu tragedia. O, to jest lapis lazuli. Ła, dobra, gdzieś tutaj się wbudowałem nieco, ale ja tutaj szukam diaksów. Nic tutaj pochodnie nie widzę. Dawaj pochodnie. Dobra, dobra, jest spoko. A, ta woda stąd się dolewa, a jak teraz zatkamy... Co? To jest spawner, to jest spawner pająków. Ja go niszczę, ja go niszczę. Ła! Nie! Daj mi spokój, daj. No, ale... Kurczę, mnie tak ta trucizna irytuje. O, tutaj coś jest, to jest złoto. Jezus, mnie to tak irytuje. No. Je mięso. Jest, ja niszczę spawner. Wlatuję z buta. Kilo tylko. Już go nie ma. Ha, nie ma już go. Dobra. Uciekam stąd, bo nie chcę mieć z niczym do czynienia. Uuu, <laughs> Ja bym prawie zginął, widzowie. A my tutaj teraz jesteśmy w głównym miejscu tej kopalni. Ale dobra, no dobra, dobra. Lecimy dalej jakoś tutaj. Gdzie jest tutaj ten diaks? Naprawdę, widzowie, gdzie tutaj jest diament? Muszę naprawdę go znaleźć. To jest... A, tu szkielet, dobra, szkielecik. Daj mi spokój. Teraz już mi tak nic nie zrobisz. Są ze mną jakieś diamenty? Proszę was. Nie ma diamentów, nie farta do diaksów tutaj. Pamiętam nasz ogólnie poprzedni kiedyś odcinek, jak udawaliśmy się do kopalni i znaleźliśmy tyle diaksów, że się w głowie kompletnie, widzowie, nie mieściło. Jak był poprzedni odcinek, niedawny odcinek z Minecraft Hardcore na moim kanale. Dobra. Lecimy tutaj. Pyk. A tutaj już tego nie ma, dobra. Są właśnie schody teraz. I będę mógł tutaj emeralda. Co? <laughs> Jakim cudem to było? Serio? To było pod emeraldem. Nie, nie. Serio, nie. Widzowie, nie. To. Nie, ja się... To jest za mocne. Żeby za emeraldem był diament. Nie, widzowie. Zostawcie za tą łapeczkę, naprawdę. Zostawcie tą łapkę. Dobra, jeden diaks. Drugi diaks, no ale jakim cudem, jak ja byłem tak blisko, ja nawet ich nie zauważyłem. Serio. No serio, widzowie, naprawdę. Ale dobra, mamy 5 diamentów kolejnych na tym. Możemy tu jeszcze pokopać, może tutaj jeszcze tutaj coś znajdziemy, naprawdę, bo by jeszcze nie zmieniły, tak jeszcze kolejne diamenty by były. Ale widzowie, no to po prostu przesada, naprawdę. Żeby znaleźć tak diamenty. Myślałem, że emerald jest taki słaby, ale jednak on się pokazuje. Widać, że emeraldy oznaczają diamenty. A ja o tym naprawdę nie wiedziałem, ale pierwszy raz się tak zdarzyło, żeby pod emeraldem były diamenty, naprawdę, widzowie. Naprawdę. A więc chyba, widzowie, to już byłoby na tyle z tego filmiku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie taką łapeczkę w górę. Subskrybujcie ten kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. A ja się z wami żegnał, a więc cześć!